Podstawia się kibelek do Otwocka EN57 1000. Jak widzicie, jest bardzo, ale to bardzo silne słońce. Takie cudo do Otwocka pojedzie. Z ryflowanymi burtami. Będziemy mieli czas, żeby wejść do środka. Zobaczymy, jaka będzie druga jednostka.
SKM linii S2 Warszawa Lotnisko Chopina.
Ja już widzę, że to będzie ta kanciasta z gładkimi burtami.
Kierunek Krosna. Jedzie na tor 22 Lotnisko.
EN57 19 27. Bardzo leniwy wjazd.
Line S2 train from Warsaw 22, platform 2.
I proszę, akurat idealnie obok mnie zatrzymały się te drzwi i można wejść do środka. Zerknąć, jak jest w klasycznym kiblu, chociaż tutaj trochę modernizacji już widać, chociażby ten wyświetlacz i tak dalej, ale no i te drzwi, którymi można przejść. Dawno nie byłem w kibelku. Tu zobaczcie, jest tabliczka, zbliżenie. EN57, rok produkcji 91, Zakłady Naprawcze Taboru Kolejowego Mińsk Mazowiecki. Czasu jeszcze trochę mam, więc przejdę. Pamiętam, że w tych starych właśnie EN57 to czasami nie lada wyzwaniem było otwarcie drzwi, zwłaszcza gdy byłem mały. A teraz wejdziemy do kibelka w kibelku. Nie powala on na kolana. Zobaczcie, tutaj ma jeszcze spłukiwanie za pomocą przyciskania nogą. Działa wszystko. Szary papier. Zabrania się korzystać z WC podczas postoju pociągu na stacji. Woda jest, ręczniki są. Wszystko gra. Spójrzcie, mamy tymczasowe schody. Jestem przy peronie drugim. Gotowy do jazdy jest kibelek. Drzwi się zamykają i jedziemy.
Piękny kibelek, tyle mogę powiedzieć. 10 minut postoju ma jeszcze pociąg do Celestynowa, który wyrusza z zachodniej. Zobaczymy, jak wygląda w środku. AKMK raczej pusta na razie. 31 WE 003 na linii S2. Oraz 004. Alicja do Mińska Mazowieckiego. Piękny stukot kół. Za chwilkę wjedzie TLK Kormoran, nawet o czasie dzisiaj. EN 71 104 z Zielonki do Grodziska Mazowieckiego.
A Kormoran jednak się spóźnia. Lokomotywa EP07 1015 TLK Kormoran. Polanica Zdrój z wagonami z Katowic również. Ostatnie miesiące kursowania na tej trasie, a tam pojawiła się EP09015 z Intercity Silesia. Elf na linii S1 do Pruszkowa.
Warszawa.
Piękny start EP09015 Intercity Silesia z wagonami czeskimi. Obok mnie jedzie Dziobaczysko, chyba do Kołobrzegu, nie? Do Warszawy Wschodniej, ale to jest na drugim planie, bo tu mamy czeskie drachy, wagony i mamy też wagony polskie. Długa dzisiaj ta Silesia. 10 wagonów, ale epoka sobie z nimi poradzi.
Ze stacji Ciechanów.